Let's go, let's see. Eee, sprawdźmy. GENZIE Halloween. trzy tysiące, cztery tysiące łapek w dół, pięćdziesiąt dziewięć tysięcy w górę. Są to dobre oceny. Więc może będzie fajne. Siema, Mikołaj. Oho.
Otula nas deszcz przy starym.
Kurwa, klubowa. Dobra, muszę to jakoś dzierżyć. Kurwa, youtubery. Jebane. Byście się kurwa nauczyli robić coś innego. <laughs>
Otula nas deszcz przy starym zamku gdzieś.
Jestem głodny wrażeń, nie,
Ale kurwa, ale mu to do, do bani się wbiło. Wbijcie mu to do głowy, kurwa. Kurwa, słuchaj mnie, łysy. Posłuchaj teraz i wbij sobie to do głowy. Zrób następnym razem nie piosenkę klubową, ok? No. <laughs> Oni, widzowie, starają się otworzyć głowę.
nie zjada mnie stres.
Czy tego
Ej, to teraz, ja teraz już wiem, jak, dlaczego Paluch się do mnie przysrał, jak wtedy powiedziałem na wywiadzie, żeby otworzyli głowę. Pewnie myślał, że o to mi chodziło, stary. Że se krzywdę mają zrobić ludzie. Mega przykro, że mnie nie zrozumieli wtedy. No nic.
chcesz czy nie? Dziś nocą zgubisz się.
Nurkujemy we mgle, weź głęboki wdech.
Chciałam tylko coś pozwiedzać.
Spakowałem rzeczy w plecak i
Coś nas obserwuje z nieba.
zapomniałem, że to Halloween. Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, pozostało nic, muszę czekać na świt.
Jazda, jazda!
Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, nie pozostało nic, muszę czekać na świt.
Pod łóżkiem siedzą strachy, nie patrz w dół. Dzisiaj potwory z szafy wychodzą na dwór. Chcę się dobrze bawić, więc włożyłem strój. Na twarzy maska, by się lepiej wtopić w tłum.
Choć nas gonią strachy, my się dziś bawimy znów. Goniły koszmary, ja chcę życie jak ze snu.
Eee, najlepiej na razie witam Hania.
Ludzie jak wampiry nad ulicą dziś
Hania to się przebrała za skin z Fortnite'a, ale to jest taki O G, O G, nie? Skeleton.
latają w obłokach i chcą skraść sny, więc dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, nie pozostało nic, muszę czekać.
na świt.
Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść. Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, pozostało nic, muszę czekać na świt.
Słyszą mnie ich szczęki, chciałyby mnie gryźć.
Słyszą mnie ich szczęki, chciałyby mnie gryźć. O co chodzi?
Przerażające dźwięki, pod uśmiechami kły. Co to, to nie, nie dam się zwieść.
Przepraszam, czy szczęka ma kurwa ucho? Słucham?
Wciskam gaz, nie dogonią mnie już nie.
Jak Michael Myers, dziś jestem niepokonany. Choć to nie jest moim życiem, to zapraszam na kanały.
Kurwa, ten beat? Nie wiem. Nie wiem, co mam sądzić o tej piosence, widzowie.
Ktoś wykupił pominięcie piosenki. Mam nadzieję, że song request był aktywny, bo inaczej ktoś stracił piętnaście tysięcy punktów.
Jest taka, kurde... Z jednej strony nie jest jakimś kurwa mega gównem, ale z drugiej strony jest takie nic nieodkrywcze, bym powiedział.
Omegalu.
Chyba żyję w snach. Obok leży Freddy Krueger. Już się nie obudzę, moje życie na YouTubie. Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść.
Ale szacun za to, bo oni robią specjalnie nuty, żeby później opierdalać trasę koncertową, stary.
Kawałek paluchy w górę będzie na F.
<laughs> Nie będzie paluchy w górę.
Kiedy zgaśnie
Oni, stary, yy, speedrunują nuty, żeby człowieku nową trasę koncertową na kurwę, stary. I to jest kurwa szacun, nie?
światło, nie uwierzysz patrząc, pozostało nic, muszę czekać na świt.
Dziś nie mogę zasnąć, zaczarowane miasto budzi mnie przez krzyk, nie może z głowy wyjść.
Dobrze by było, jakby faktycznie się już nie obudził. <laughs> Erfol, co ty piszesz?
Kiedy zgaśnie światło, nie uwierzysz patrząc, nie pozostało nic, muszę czekać na świt.
Ja. No co mam powiedzieć? No kurde, nie jest to najgorsza ich nuta, natomiast jest to takie... No co, takie kurwa... No właśnie, takie. Takie wiesz, że se poleci, nie? Ale nie robi to jakiegoś kurwa dla mnie e, różnicy. Natomiast uważam, że na pochwalę zasługuje tutaj Witam Hania, która najlepiej brzmiała na tym kawałku. Ale ze względu też na to, że pewnie ma właśnie e, skin z Fortnite'a, nie? Więc myślę, że to też jest tego kwestia na pewno. Bercik gotuje, dziękuję za dwadzieścia cztery miesiące. Thank you very much.
Nurkujemy we mgle, weź głęboko.
Ten mnie wkurwia, nie? Wkurwia mnie on, stary. Czemu on tu jest, stary, z tą siekierą we łbie, nie?
Kurwa, co jest z tym jebanym internetem do kurwy jebanej?
<laughs> Ale nie, że mnie wkurwia, że, że mnie wkurwia jako osoba, tylko mnie wkurwia w tym klipie, nie? No stoi się, kurwa, lampi na mnie, nie? Z siekierą w bani, no pa. Jaki kurwa menel.
Wkurwia mnie on tutaj w tym klipie, ale go lubię. Ale mnie wkurwia, nie? Wygląda, jakby chciał stary przyjść i mnie prosić o pieniądze. Nie, nie jestem w stanie wytłumaczyć moich emocji negatywnych, które mam do niego w tym klipie. I nie dlatego, że go nie lubię, tylko dlatego, że... Nie wiem, ta siekiera mnie wkurwia. No jaki kurwa masz problem? No pa, chłop do mnie tak. E? Kurwia mnie. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu, czuję po prostu energię wkurwienia.